Witaj, nazywam się Patrycja Krzymińska i zapraszam Cię do wysłuchania rozmów w cztery oczy. Ktoś ważny niedawno powiedział mi, że najcenniejsze, co możesz podarować drugiemu człowiekowi, to czas. Cieszę się, że pewna niesamowita kobieta przyjęła moje zaproszenie i opowiedziała o swoim niezwykłym życiu. Choć dzielą nas dwa pokolenia, łączy przejmujące poczucie, że jeszcze mamy dużo do zrobienia, by świat był chociaż trochę lepszy. Serdecznie zapraszam do wysłuchania pierwszej części rozmowy z Elżbietą Tatarkiewicz-Skrzyńską. Celowo nie ma to zwrotu pani, ponieważ nie chcę oberwać po uszach od mojej rozmówczyni. Zapraszam. Pani Elżbieta Tatarkiewicz-Skrzyńska, uczestniczka Powstania Warszawskiego, podczas którego miała pseudonim Żabska. Wyczytałam, że najprawdopodobniej pseudonim ten pochodzi em, od nazwy majątku ziemskiego pani dziadków Żaby. I może wróćmy do tych czasów przedwojennych, em, tego czasu beztroskiej młodości, gdzie em, nie było nad panią jeszcze widma wojny.
No, jestem Ela Skrzyńska. Urodziłam się w Warszawie w tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Wobec tego nie ma co ukrywać, że obecnie mam dziewięćdziesiąt sześć lat. Przed wojną miałam czternaście piętnaście lat. Jakoś doskonale pamiętam te, ten okres mego życia. Mieszkałam z rodzicami i z babcią Tatarkiewicz, matką mego ojca. I to był dom spokojny, zrównoważony. Byli, by, po sześciu latach moje, po moim urodzeniu urodziła się moja siostra Janina i my żeśmy sobie żyły w dość spokojnym, pogodnym domu. Ja nie słyszałam jakichś kłótni między, czy jakichś dyskusji nawet między rodzicami. Oczywiście byłyśmy chowane w szalonym dystansie. Mówiło się proszę mamusi, proszę tatusia. Całowało się rodziców w rękę. Nie było czu-, takiej zażyłej czułości. I to wynikało po prostu, że nie było w, ta, w tamtych czasach po prostu nie było takiego zwyczaju. Ja zacytuję parę przykładów, jak to się odbywało. Mój ojciec, który był adwokatem i pracował w swoim gabinecie czasem wieczorami, mama mówi: Elu, trzeba iść spać, powiedz tatusiowi dobranoc. Pukam do drzwi.
Tatuś odpowiada, proszę. Wchodzę, podchodzę, całuję tatusia w rękę i mówię dobranoc, tatusiu. Tatuś mnie całuje albo w czoło, albo w policzek i mówi dobranoc, Elu, śpij dobrze. Koniec. Wychodzę. Tak to było. Babcia, bab, ja byłam w takim wieku, gdzie to już przestałam się bawić zabawkami, ale jeszcze nie chwyciłam żadnych jakichś, powiedzmy, przyjemności życiowych. Chodziłam po mieszkaniu i mówiłam, ja się nudzę, ja się nudzę. Usłyszała to babcia Tatarkiewicz i przyniosł, powiedziała, przyniosła mi całą trylogię Sienkiewicza i powiedziała, nie marudź, tylko czytaj. I od tego zaczęło, ja oczywiście czytałam, przeczytałam i od tego chyba zaczęła się moja miłość do książek. Chwyciło to bardzo. Ale babcia była osobą dość chorowitą, miała swój pokój, polegiwała dość dużo i miała takie radyjko. Radyjko, które było, to był, to był taki świecący, taki srebrny ten, na to się igiełkę nastawiało, słuchawki na uszy i się słuchało radia. Babcia do mamy. Zosiu, czy Ela była grzeczna? No babcia, bo ja byłam dosyć grzeczna, więc babcia otrzymywała odpowiedź od mojej matki, że raczej tak. To może przyjść w nagrodę i posłuchać u mnie radia. Przychodziłam, siadałam, igiełka na, na kamyczek i na słuchawki i tego. Słodycze. Od razu było wiadomo, że moja siostra młodsza ode mnie była łasa na słodycze, ale babcia zamykała słodycze w takim metalowym pudełku i w szafie. I trzeba było również, żeby otrzymać słodycze, nagroda, słod, to Janeczka była grzeczna, może przyjść, poczęstuję ją słodkim, słodkim.
Nagroda.
I nagrodę. Ja wybiegając myślą w przyszłość, nie miałam, wyszłam bardzo późno za mąż, o czym opowiem rodzinną anegdotę, ale ja nie miałam z mężem cichych dni. A za, ale była temu przyczyna, bo oczywiście naturalnie kłóciliśmy się, mieliśmy odrębne zdanie, ale nigdy cichych dni i nigdy przed wieczorem nie byłam, wszystko jeżeli powiedzmy się, żeśmy byli zagniewani, to przed zachodem słońca żeśmy sobie to wybaczali. Mój mąż zresztą był z matki francuskiej, więc miał takie te esprit, ten, ten wdzięk francuski. I bardzo to było miłe. Ale dlaczego, dlaczego ja tak przestrzegałam? Otóż ja byłam osobą oczywiście bardzo nieśmiałą I nie wiedziałam, bardzo długi czas nie wiedziałam, skąd się rodzą dzieci. I koniecznie chciałam się dowiedzieć, kto to powie. W szkole nie, rodzice na pewno nie. Koleżanki jak opowiadały sobie kawały, a ja podchodziłam, to mówiły: Ela idzie, o nie, przestańmy mówić, bo się zgorszy. A ja po prostu nie, nawet nie rozumiałam tych kawałów, co one opowiadały. Kto mi powie, jak się rodzą dzieci? I wytypowałam, że to będzie nasza gosposia. Ja była starszą panią. I kiedyś nad wieczorem zapytałam tą gosposię, żeby mi powiedziała, jak się rodzą dzieci. Ona nie. W zaparte. Nie i nie. Wobec tego ja już to się naprawdę zezłościłam i powiedziałam, głupia jesteś, i chyba jeszcze jakimś epitetem ją obdarzyłam. Ale nie ordynarnym, tylko takim mocnym. Usłyszała to moja matka i powiedziała: Elu, nie pójdziesz spać, dokąd nie przeprosisz gosposi. I nie żadne takie przepraszam i odwrócisz się na pięcie, pocałujesz gosposię w rękę i przeprosisz ją stokroć, coś ty o niej powiedziała. Dla trzynasto-czternastoletniej dziewczyny to jest szok, to jest, to jest, to jest złamanie swojego uporu. Raz, że nie dowiedziałam się, jak się rodzą dzieci. Dwa, że muszę ją tak przepraszać. Ale przeprosiłam. Ona mnie uściskała i zawsze żeśmy później były w do... zawsze żeśmy były w dobrych stosunkach. Moja matka zresztą też bardzo była, naprawdę to były takie rodzinne prawie stosunki. Ale od tego czasu to pozostało. Ja nie idę spać zagniewana, jeżeli to, to, to tak tkwi w człowieku. Następne rzeczy też. No i tak to żeśmy sobie żyli. Naturalnie na wakacje jeździliśmy do żab, do dziadków. Dokąd się nie urodziła moja siostra, to moi dziadkowie bardzo mnie rozpieszczali.
Jedyna wnuczka.
To jedyna wnuczka i także naprawdę byłam rozpieszczana. No dobrze, to <laughs> tak.
Te żaby, te żaby mnie bardzo interesują.
Żaby, żaby to był majątek trzydzieści pięć kilometrów na linii Błonie-Sochaczew, w doskonałym położeniu między szosą właśnie, którą było, prowadziła do Sochaczewa, a później dalej na Berlin, i, i torem kolejowym, w Bożej Woli się wysiadało i się szło trzy kilometry ścieżką do majątku.
Ja miałam bardzo dobre stosunki z dziadkami. Może świadczyć o tym ten fakt, że moja rodzina, znaczy właściwie moje, my dzieci, przyjaźniłyśmy się z rodziną Wedla. Siostrą Wedla była pani Żochowska, siostrą Jana Wedla była pani Żochowska, która miała, wyszła po, po, Wedlówna wyszła za mąż za Żochowskiego, miała dwoje dzieci. Krysię, która była w moim wieku, i Piotrusia, który był w wieku mojej siostry. I myśmy się bardzo, bardzo przyjaźnili. Oni to byli oczywiście ludzie zamożni i w, w Otwock, w Świdrze. I w Świdrze mieli jakąś piękną willę. I kiedyś na Wielkanoc zaprosili mnie do tej willi. Zresztą byłam zaproszona tutaj przed wojną do Juraty. To też było bardzo miłe przeżycie. Ale do tego Świdra na święta wielkanocne. Ponieważ ja jednak raczej, ja wybrałam, że nie jadę do nich, bardzo dziękuję, mimo że to tam na pewno atrakcji było bardzo dużo. Zdaje się, że konna jazda i w ogóle. Powiedziałam, nie, ja jadę do żab, do dziadków. I wybrałam dziadków i, i byłam tylko oni dwoje i ja, bo nawet moja matka z, z, z młodszą córką została w jakoś Warszawie. Ja pamiętam, że wtedy ten mój wybór był nie. Mówię, nie, ja jadę do dziadziusiów, do żab. Żaby mi się, żaby mi się tak, tak utkwiły w pamięci, że ja doskonale pamiętam do dzisiejszego dnia pewne zwyczaje żabskie, jak to się odbywało, jak to było w, w, w dzisiejszym świecie, powiedzmy, lodówek i zmywarek. Za parkiem, w parku był jeden staw, a za parkiem był drugi. I w tym drugim stawie w zimie rąbało się, rąbał się lód. Ten lód się zwoziło furmanką na podwórze. Na podwórze kopało się dół, umieszczało się ten lód, obkładało się słomą, ziemią i, cały, i w lecie można było sięgać. Ponieważ nie było lodówek, moi dziadkowie się później ze dworu przeprowadzili do takiego domku mniejszego i tam w piwnicy była wielka balia. Na, na, I tam ten, ten lód się wykopywało z tego podwórza, przywoziło się ten lód, kładło się na tej bali, pod spodem było wiadro i można było tą wodę, która tam powiedzmy ściekała do wiadra. Kwaśne mleko na kolację z lodu.
W ogrodzie <clears throat> rosły oczywiście szparagi. Proszę sobie wyobrazić, żeśmy mieli własne szparagi. I jeśli chodzi o drzewa owocowe, to dziadek wydzierżawiał to na tego, ale na przykład porzeczki. Były trzy rodzaje porzeczek: białe, czerwone i czarne. Dziadziuś. Proszę czarnych dziewczynki nie zrywać. Czarne porzeczki są nie do jedzenia, czarne porzeczki są na nalewkę. Ale bardzo proszę czerwone albo białe. Dziadek miał taki, taki to był, to był kielich, taki szklany kielich. Nasypał tam przeważnie białe, bo białe były słodsze od czerwonych. Ugniatał z cukrem na lód i potem to się wszystko zjadało. Kurczaki. Dzisiaj jak ja patrzę na te kurczaki, dawniej dzieci dostawały ćwiartkę kurczaka, a dorośli jedli pół kurczaka, bo to były takie kurczaczki. To naprawdę było bardzo miłe. Był oczywiście ogrodnik, który wprowadził to, co mi pozostało do dzisiejszego dnia. Kontakt z naturą. Chodził ze mną wieczorem i mówi: panienko, proszę spojrzeć na chmury. Przecież na pewno w nocy będzie burza. Niech pani nie popatrz na to, jak te chmury... Jakby burze przeważnie są w nocy. Jak były burze w Żabach, dziadkowie byli ubrani od stóp do głów, bo może być coś się stać, oni muszą być w pogotowiu. Może być pożar, może być tego, może piorun gdzieś trzasnąć, może... Oczywiście byli u nas pracownicy rolni, ale z dziećmi, z tymi dziećmi to ja się bawiłam. I potem jak były dożynki, to oni tam, a nasza panienka siedzi na kamieniu i takie tam różne wierszowe. Moja później, jak nas wyrzucali z tego majątku w czterdziestym piątym roku, no to przyszli smutni panowie. Zima straszna, z czterdziestego piątego roku była straszna zima. I mm, przyszli smutni panowie i powiedzieli: pani ma opuścić w ciągu dwudziestu czterech godzin majątek. A moi dziadkowie już nie żyli, bo moja babka zmarła na raka piersi wcześniej, a później mój dziadek też, ale mój dziadek zmarł w czterdziestym drugim roku. No ale w czterdziestym piątym Ale my jeszcze pójdziemy do, tam do, do tych, do tych fornali, do tego i tam się dowiemy, bo jak to jeszcze gorzej się skończy dla was.
Mhm.
Poszli. My struchli, no, no tak. Ciemna noc, przyszedł jakiś, któryś tam, nie wiem, czy Stangret, czy ktoś tak powiedział, pani dziedziczka nigdzie nie pojedzie do wiosny, nie wypuścimy panią na tą zimę. Proszę, zaraz przyniesiemy worek mąki, a po mleko proszę przychodzić z nocnego uboju, żeby takie nie było zdarzyć. I tak się stało. Ale to właśnie wypływało z tego, że jak moi dziadkowie gospodarowali żabami, to były takie idealne stosunki. Wszyscy, babcia opatrywała, dziecko się skaleczyło na, na, w czworakach, to były tak zwane czworaki, dziecko się skaleczyło, przyleciało do dworu. Babcia oczywiście opatrywała, także to są, tak, to są i to, prawda, to zostało uwieńczone takim podejściem, a nie innym, że moja matka i, i my nie zostałyśmy wyrzucone na bruk, prawda?
Szacunek i troska.
W ciągu dwudziestu czterech godzin pani tu nie będzie. No to tak. Ale wracając jeszcze do przedwojennych czasów, więc się cudownie właśnie... Mój ojciec uwielbiał jeździć za granicę i przeważnie tak było, że urlop spędzał za granicą, ale my z mamą naturalnie u dziadków. Ale tatuś bardzo lubił żaby i na weekend przyjeżdżał. No to żeśmy wychodzili na, do Bożej Woli na stację, przyprowadziliśmy tatusia i, i tatuś zawsze przywoził z Warszawy bułkę paryską, bo myśmy oczywiście jedli wiejski chleb. Ale tatuś mówi, no ja wam przywiozłem warszawską bułkę paryską. I to było bardzo miłe, przeważnie tatuś nawet jak padał deszcz, myśmy się starali, bo w tym w ogrodzie był stół i staraliśmy posiłki, podwieczorki przeważnie jeść na dworze, bo to wiadomo, to nie jest mój wymysł, że jedzenie spożywane na powietrzu zupełnie inaczej smakuje, bardzo dobrze, lepiej niż... I jeżeli padał deszcz, to na ganku mu się nakrywało i zawsze tam sobie jadał. Więc naprawdę to była zgodna, miła, spokojna rodzina. Ponieważ babcia Tatarkiewicz mieszkała u nas, to stryj Władysław Tatarkiewicz mieszkali w Warszawie. Stryj przychodził matkę swoją odwiedzać dosyć często. Mieli jednego syna Krzysztofa, wspaniałego, i, i Krzysztof też odwiedzał babcię. No i trzydziesty dziewiąty rok.
My jesteśmy jeszcze, ja tak, my jesteśmy, ja jestem, my jesteśmy na wsi, bo i przed pierwszego września, owszem, na pierwszego września do Warszawy.
Pani wtedy piętnaście lat.
Ale jak? Moja siostra z moją matką, nie, moja siostra, przede wszystkim tak, jak moja siostra się urodziła, to po sześciu latach moje, po moim urodzeniu, to, prawda, to jest wiadomość z ust pierwszych, lekarz po prostu zabronił mojej matce urodzić dziecko. Powiedział, że ciąża jest tak niebezpieczna dla pani zdrowia, że to... Ale moja matka się uparła i urodziła. I była bardzo chora. I pamiętam, że jak mama przyjechała ze szpitala, leżała, a potem po jakichś paru godzinach przywieźli moją siostrę. I moja matka mówi: Elu, siostrzyczka twoja przyjechała, to idź tam ją zobaczyć. Nie, mamusiu, ja jej nie chcę.
Och.
Ja jej nie chcę, ja chcę być przy tobie. I, i, i siedziałam przy jej łóżku i w ogóle nie chciałam. Ale ponieważ moja matka była tak chorobliwa i tak słaba, że do wychowania mojej siostry została zaangażowana Wandzia Czyżewska, tak stara panna, która wychowywała całe pokolenie, wychowała moją siostrę, była cały czas z nami przez wszystkie lata. Po wojnie tutaj wychowywała syna mojej siostry, także była jak gdyby, no oczywiście jak członek rodziny. No więc myśmy były, tylko a tatuś wyjeżdżał za granicę, przyszła wojna. I my, a, i my jesteśmy na wsi. Moja siostra, <clears throat> teraz tak, jak zmarli moi dziadkowie, a ja przez długie, dość długie lata byłam dość delikatną, ale lekko antysemitką. Ale to zostało, to było uzasadnione z tego powodu. Wcale ziemiaństwu przed wojną nie powodziło się tak dobrze. Mój dziadek miał jakieś długi w stosunku do Żydów, bo to Żydzi byli ci, którzy Polakom udzielali kredytu. I, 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 i dziadek bardzo to przeżywał, dlatego że ci Żydzi byli nachal, nachalni i od niego... To, mój dziadek jeszcze pełnił w Błoniu jakąś rolę, że go, tego, my pana sędziego do ciupy włożymy, jak pan sędzia nam nie spłaci. Jak...
Ja to byłam świadkiem tego i stąd, stąd ta, powiedzmy, moja niechęć. Jak dziadek umarł, majątek był zadłużony i właściwie u tych Żydów. Ale mój ojciec <clears throat> postanowił z tego wybrnąć, wykupił te długi, a ponieważ, prawda, był związany z, z adwokaturą w Warszawie, wobec tego miał administratora. To był wyśmienity rolnik, wyśmienity organizator, wyśmienity dzierżawca, który płacił nam pewną kwotę. No, ta kwota to była naszym jedynym utrzymaniem w czasie wojny.